Pokażę jeszcze, w jaki sposób wkleić na naszą stronę, którą, na własną stronę, formularz taki zapisu, taki całkiem prosty formularz zapisu. Zaraz pokażę, o który mi chodzi. O ten, który wcześniej omawiałem, on się tutaj znajduje. W jaki sposób coś takiego wkleić na, na stronę. W autoresponderze w opcji integracja, wspomniałem już wcześniej, jest tutaj kod do, do skopiowania i wklejenia. Zaznaczę, zaznacz wszystko, na klawiaturze kontrol C. Wrócę teraz do naszej strony, na której chcemy wkleić. Nie będę usuwał tej części, po prostu wkleję jako dodatkowy taki formularz zapisu, żeby po prostu zaprezentować, jak to wygląda. Wchodzimy najpierw do kreatora. O kreatorze było już kilka tygodni temu szkolenie, więc nie będę omawiał kreatora. Jeżeli ktoś nie wie, co zrobić z kreatorem, no to musi się wrócić do, do jednej z wcześniejszych części kursu. Jesteśmy w kreatorze, tutaj mamy podgląd, jest tutaj nasz box, pobierz darmowy kurs, ale my przechodzimy do zakładki edytuj źródło H T M L, czyli edytor H T M L. Opuszczamy sobie tą stronę na sam dół. Stawiamy tutaj kursor, kursor na, samą, na samym dole i dajemy kontrol wklej. Wkleiliśmy kod, y, który pobraliśmy z autorespondera. Dajemy aktualizuj. Podejrzyjmy, czy on się już pojawił. Pojawił się tutaj. Dajemy zapisz zmiany i zrobimy podgląd, jak on wygląda na stronie. No, wygląda to dosyć niezdarnie. Po prostu trzeba posiedzieć przy tym, sformatować, wstawić jakieś spacje, rozszerzyć to, wycentrować, tak jak to jest u góry i wszystko będzie wtedy dobrze wyglądało. Natomiast nie chodzi w tej chwili o wygląd, ale o to, czy on działa. I zróbmy przykład, podobnie jak poprzednim razem napiszemy Ewa, Ewa, adres e-mail, dam ten sam, żeby pokazać jeszcze przy okazji jedną rzecz. Pro com Podałem do autorespondera drugi raz ten sam adres tej samej osoby i kliknę zapisz mnie. No i tutaj autoresponder zorientował się i napisał, że prawdopodobnie adres już, który podałeś, był wykorzystany. W takim razie jeszcze raz z- zrobię taką rejestrację, ale z jakimś takim innym po prostu adresem. Będzie Adam, e-mail, na przykład pro, z innym adresem. Klikamy zapisz mnie. No i ponownie poprawnie dokonano zapisu. Sprawdź teraz swoją skrzynkę e-mail. Przechodzimy w takim razie do naszej, do naszego autorespondera na chwilę i klikamy opcję zapisani, lista zapisanych i spójrzmy, co teraz się zmieniło. Nie, jednak tym razem wydawało mi się, że przy podaniu drugi raz tego samego adresu system po prostu odrzuci ten adres jako zdublowany. Kiedyś autoresponder był tak ustawiony, że, że po prostu pisał, że adres jest dodany powtórnie, czy chcesz go jeszcze raz wprowadzić, po prostu uprzedzał, że, żeby po, nie dublować swoich, nie dublować wpisów, podwójnie się nie rejestrować. Od tym razem jakoś ten system inaczej działa, wszystko przyjmuje nawet podwójnie czy potrójnie wpisane, ale ten trzeci e-mail już jest inny, procomtel dwa małpa gmail kropka com, był to Adam, no to będzie witaj Adamie, jeżeli przyjdzie wiadomość, data oczywiście, ale te dwie wiadomości, ponieważ nie były jeszcze potwierdzone przez internautów, to tutaj wyświetla się zupełnie inna ikona statut, statutu, statusu, przepraszam. Pierwszy był jako potwierdzony, jest tu taki zielony ptaszek, natomiast pozostałe nie są potwierdzone, jest ikona zegara, która informuje, że jest oczekiwanie na, na zapis.
Przepraszam, jest oczekiwanie na potwierdzenie, nie na zapis, bo zapis internauta już się zapisał, ale nie potwierdził tego, a nasze prawo polskie wymaga, żeby internauta potwierdził chęć otrzymania wiadomości od nas. Jedną z ciekawszych opcji, na którą bym zwrócić chciał uwagę, jest jednorazowy mailing. Kiedy klikniemy jednorazowy mailing, to jest to to samo jak jakikolwiek mail, który wcześniej pisaliśmy jako numer jeden. To tutaj jest możliwość, że taki jeden mail wypisany można wysłać do absolutnie wszystkich osób zapisanych na liście, nie czekając na kolejkę wysyłania kolejnych wiadomości, niezależnie. Po prostu nieraz jest taka sytuacja, że coś przypomni się nam ważnego, coś chcemy przekazać albo coś nowego się stworzy, więc żeby wszyscy, wszystkie osoby z naszej listy dowiedziały się o tym, no to korzystamy z takiego masowego mailingu i jednym kliknięciem myszy wysyłamy wiadomość do, do wszystkich zainteresowanych zapisanych na naszej liście osób. No jest tutaj dodatkowo opcja załączniki i w niniejszym polu masz możliwość wgrania załączników. Linki do plików możesz wstawiać do swoich wiadomości mailowych. No to już są trochę bardziej zaawansowane sprawy, nie będziemy ich w tej chwili omawiać. Kiedy będziesz używać autorespondera, po prostu wypróbujesz sobie, jak to działa. Jeżeli tego, te, te, tej opcji załączniki nie będziesz znać i, i, i nie będziesz na razie stosować, to też nic, nic takiego się nie stanie. Z tego, co do tej pory omówiłem, są to takie najważniejsze sprawy i większość w sumie spraw. Znając, znając te opcje, o których mówiłem, wiedząc, w jaki sposób wypełnić poszczególne rubryki, śmiało możesz zabrać się do stworzenia pierwszej swojej strony przechwytującej i do zainstalowania na niej autorespondera. Na tym szkolenie dotyczące strony przechwytującej i autorespondera zakończę. Dziękuję bardzo za uwagę.